Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizer i teraz w kolejnym odcinku, moi mili, z Phasmo, oczywiście na kanale naszego cudownego Daily. Dzisiaj myślę, że dla odmiany sobie zagramy na Camp Woodwine'ie, w sumie, bo rzadko są nagrywki z Camp Woodwine'a, moi drodzy, a dlaczego by nie, możemy sobie spróbować. Ja oczywiście jak to się w szlafroczku, dlatego że zaraz idę na drugą zmianę i dopiero wstałem i mój głos jest, bo taki jaki jest, bo ja nie jestem przeziębiony, moi drodzy, także wybaczcie za to.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation. New intel.
No i co?
Reports of light whistling.
Jeżeli oczywiście jesteście tutaj nowi na przykład, lubicie Phasmo i tak dalej, to pamiętajcie, żeby zostawić suba, lajka, moi drodzy, komentarz jakiś ja z chęcią poczytam oczywiście.
Possibly harmless, but be careful out there.
A ja się biorę, moi drodzy, za giereczkę, także no co tutaj mamy, kurczę? Doris Birch, E M F-a, psychika i czujnik ruchu. No dobra. Zobaczymy, co z tego będzie, moi mili. <laughs> Póki co powiem wam, że jeżeli chodzi o e, moje zdrowie, <clears throat> to jedyne co się zmieniło to e, już wam mówię, co się zmieniło, czyli e, kaszel się zmienił, bo nie miałem kaszlu, a teraz wam powiem, że troszkę kaszel doszedł niestety do tutaj, że tak powiem, do, do tych wszystkich, kurczę, właśnie innych takich, nie wiem jak to nazwać, kurczę, innych dodatków może choroby, że tak powiem, yy, czyli właśnie do kataru, do bólu gardła, który już jest mniejszy na szczęście. Tylko jak słyszycie, no mój głos trochę tak upada jedynie, co najgorzej. No ale już cóż, no jest jak jest, moi drodzy, coraz bliżej wyleczenia, także chociaż tyle. No najgorzej, że są to oczywiście drugie zmiany, ale no jest jak jest, moi drodzy, jest jak jest, także... Także życie, życie. Pamiętajcie, że w sobotę, moi mili... O Jezus Maria, przepraszam. Że w sobotę, moi drodzy, będzie strumyk z Phasmo yy, na Tanglewoodzie, na presecie. O, tutaj mam, nie, tutaj? Co on tutaj niby rzucił? Yy, będzie, moi drodzy, na presecie jakby strumyk z Tanglewooda na jakby Apokalipsie. Ciekawe drzewo w ogóle, czemu takie mokre jest, what the fuck? Yy, I będziemy musieli zrobić, moi drodzy, perfekta na tym trybie, jakby. Także będzie się troszkę działo ogólnie rzecz biorąc, także ciekawych tutaj oczywiście zapraszam serdecznie na tego streama, który zacznie się o godzinie dziewiętnastej. Także jak najbardziej. Powiem wam, że dzisiaj w ogóle miałem jakiś popieprzony, nie wiem, przez to, że te leki brałem przed snem, ale mi się dzisiaj śniło tyle snów naraz, że jest to niesamowite, naprawdę, holy fuck. Nawet sobie nie wyobrażacie, no nie pamiętam, nie pamiętam o czym było. O, Slender, siemano, byku. Co tam? Kurczę. Nawet mnie odwiedziłeś tutaj? Także naprawdę nie pamiętam może o czym były te sny, bo było to takie, takie jakieś dziwne sny, że ja pieprzę, ale naprawdę, no, sporo ich miałem. Wiem, pamiętam, że miałem dużo tych snów, ale były jakieś totalnie odklejone chyba, tak mi się wydaje. Włączę sobie generator, żeby wiadomo, wiecie, jak będzie, o, jest bonerek, tego szukałem właśnie, moi drodzy. Elegancko, no dobra.
Mamy karty w razie co, bonerka mamy, no i możemy kontynuować, także o, możemy sobie jeszcze tylko zbić tutaj kryngle, iść elegancko strike, kurczę, a jak? No i dobra, czyli kolega jest gdzieś w obszarze chyba tutaj. Chyba, na to by wychodziło. Yy, także zobaczymy, no nie wiem, no mamy item tutaj w miarę złożone, więc yy, mamy spiryta nawet tutaj. W razie co. Hello, can you give me a sign, bro? Okej, well. Powiem wam, moi drodzy, może na temat dnia. Mm, <clears throat> jak tam wczoraj było. Wiadomo, daily opowiastki. No patrzcie, tutaj rzeczywiście jest inna różnica temperatury troszkę, no. Daily opowiastki. Wczoraj było całkiem przyzwoicie, jak na pierwszą dwójkę, wam powiem, co naprawdę całkiem fajnie było. Całkiem szybko zleciało ogólnie, także bardzo spoczko. Ja tutaj dam może tego, tego co? Tego czujnik ruchu. Are you here? Are you close? Hmm. How old are you? Are you friendly?
Left hurt.
Okej, jest spirit box. Are you close?
Slips away. Killing.
Are you friendly? Okej, myślę, że wystarczająco dużo już tam odpowiedziała koleżanka i kolega. E, Powiem wam, że to jest trochę takie useless dla mnie. W sensie powinno być, że jak jest imię damskie bądź męskie, e, to jednak na Spirit Boxie słyszymy tylko i wyłącznie głos albo męski, albo damski. Nie wiem, jak wy uważacie. Dla mnie byłoby to bardziej logiczne. Osobiście tak sądzę. O, czujnik wykrył tutaj niby, nie? No dobra. Dajmy księgę jakąś elegancką. Tak nie wiem jak tutaj, gdzie ją rozstawić w miarę, wiecie? Może na dwie księgi zagrajmy, bo to jest jednak mm, Camp Woodwine, nie? To no, lokacja jest dość obszerna. E, Projektor, nie wiem też gdzieś do końca dać tutaj, bo tutaj wykrył jeden ten, dots niby, nie? Się jeden czujnik. Słyszałem, jak ktoś rzucił. Nie wiem, czy nie w niebieskim tym. I nie, gdzieś tam dalej. Ale mi burczy w brzuchu, what the fuck, man? Tutaj rzucił tym. Pocieszające troszkę, wiecie? Dajmy może tutaj na słup ten y, dot. Może, kto wie, no może coś tam da, nie? Okej, zobaczmy może Orbiksony, moi drodzy. No, no okej, no czujnik ruchu tutaj daje radę niby, nie? Więc nie jest to złe chyba miejsce. No orbów zbytnio nie widzę też przez to, że jest taka pora trochę. Yy, czy ja widziałem dotsa na sobie tutaj? Czyli zachód słońca taki, kurczę, wiecie. No dobra, jedna księga jest tutaj, idziemy po resztę itemów. Mamy lokację ducha niby, jest to koszmar, więc tylko dwa dowody, pamiętajmy o tym. Weźmy sól, weźmy to, weźmy drugą może księgę właśnie, tak jak mówiliśmy. Psychika to nie jest problem.
Bardziej, że mamy kartę, więc... Yy... Dobra, teraz tak. Dajmy drugą, może tak ba... O, I saw that, bitches. Jezu, przepraszam, czkawka, moi drodzy, jakoś. Ja sobie z chęcią zrobię zdjęcie tego, ponieważ nie mam w ogóle zdjęć. Kręgle. Zachciało mu się grać, proszę państwa. Dajmy, no... Ogólnie sól. Tutaj, po obszarze. Drugiego dotsa nie wiem, gdzie mogę dać, wiecie? To jest problem. Mogę dać jakoś tutaj, jakimś cudem tutaj, żeby to mi oświetliło tutaj. O, no w sumie jo. Tak, ten obszar tutaj, ale no tak, no dobra, no, o, stepnął. U V czyżby będzie? No, nie mamy U V-ki, dobra, czyli Obakę, który nie może być i tak odpada. Spoko. Good to know. Znowu rzucił gdzieś. O, wow, nie jest to Mara, bo zapal... Mogę dwa razy zrobić zdjęcie? Chyba tak, bo najpierw... Okej, jednak nie. Mara nie jest to, dobra. Widmo tak samo nie jest. <clears throat> No dobra. Jest sympatyczny kolega, tak, nie ma co. No w książce na razie nic zapisane nie mamy, nie? Yy, czy ja tu widzę jakieś Orbiksony? Też niezbyt ciężko mi to stwierdzić trochę. Yy, powiem wam, że światło nie jest mi do końca aż tak bardzo potrzebne. O kurwa, jak szarpnął ty. Proszę państwa. No, zrobię sobie fotę tego. Mam nadzieję, że zaliczę oczywiście. Czemu on tak rzucił tutaj w moją stronę? Holy. Widelcem jakimś chyba. No, nie widać tego U V, więc to jest F pięć. Okej, nie jest to oni. <clears throat> Który być nie może i tak. Boże, chill. Aha, to się nie zaliczyło. O, jest to hunt, moi drodzy, ja pieprzę. Okej, tu zdjęcie nie wyszło tak, jakbym chciał. Ja mogę już usuwać. O, naj, moi drodzy, ażem zgridował jak idiota. No dobra. Nie jest to na pewno ani Moroi, ani Deo, moi drodzy, to wiemy. No Phantom chyba też nie, się, patrzyłem na niego i tak nie wydaje mi się. Ogólnie zrespił się rzeczywiście w tym wprost... Yy, no to nie wiem, zrobię zdjęcia, ale... Powiem wam, że ta mapa jest chyba niesamowicie zbagowana, jeżeli chodzi o y, interakcję na tych y, pieprzonych, y, nie wiem, y, namiotach. Mam takie wrażenie. Troszkę. Dobra, koleżanka tutaj gości sobie. No i tak już te zdjęcia, powiem wam, że w dupie totalnie. Także unlucky troszkę. Ale no zdarza się. Ja nie jestem mistrzem tutaj tej mapy, więc... Y... <laughs> Okej. Okej. No dobrze. Skoro tak, aż tak się bawimy, no to okej, okej, niech będzie. Niech będzie. Powiem wam, że nie mam pojęcia, dlaczego to nie jest jakaś interakcja zachwycana. Nie, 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 naprawdę nie wiem. Ja naprawdę nie wiem. Naprawdę chciałbym wiedzieć, ale chyba nie wiem, wiecie? Naprawdę. Najważniejsze, że zgadniemy ducha. Chyba. Ponieważ na razie jest to zagwozdka też. Bo tak, no orby tutaj... O, stepnąłeś sobie w tamtą sól, nice. No orbów nie ma, także mimik odpada. Yy, no możemy zrobić oczywiście test na pana yy, tutaj tego. No psychika moja już pewnie jest malutka, co? Mamy questa nawet na psychę już zrobioną, no okej. Ale zanim to zrobimy tutaj, jeżeli chodzi o wzięcie jakichkolwiek pilców, bo nie chcę zbytnio brać pilców jednak. To może to może... Okej, ona po prostu idzie tam z tego, okej, spoko, zajebiście. Okej, moi drodzy. Elegancki test na Onryacza. Bardziej w tym pokoju bym to zrobił, to jest dobre pytanie, wiecie? cztery metry od niego musi być, no teoretycznie ona się zrespiła w pokoju, więc chyba tak. Ale mój głos jest tragiczny, przepraszam moi drodzy, no ale co mam? Nie nagrywać wam? <clears throat> Oczywiście, że nie. O ty, kurwa. Rzucił księgą. Nic to nam nie daje. E, no. Okej, oho, ho, proszę pani. Oho. O mój Boże, jak pięknie, moi drodzy, udokumentowany Onryo Ability. Ja cię pierdzielę. Cóż za idealne pokazanie po prostu Onryacza tutaj. No dobra. No spoko. I to było, to było coś, co mi actually się bardzo spodobało tutaj w tym przypadku. Zgasił najpierw pierwszą świeczkę, potem drugą świeczkę, potem trzecią świeczkę i elegancko zaczął się hunt idealnie po zgaszeniu świec, moi drodzy. To było bardzo piękne udowodnienie właśnie, jak działa ładnie Onryo, moi drodzy. Nice, that was sweet as fuck, nie? Mimo to, że ta gierka była totalną porażką, ze względu na zdjęcia jakimś cudem, które nie były inter... No to, to, to się nie, to tam wiecie, no to, to kurde, ja tutaj przestałem myśleć troszeczkę. Ale naprawdę, no powiem tak, jak to nie będzie Onryo, będę w szoku ogromnym. Czyli musiało być albo Freezing Tempsy, albo ten, no pewnie Freezingi raczej obstawiam jak już. Czy to w ogóle jest Onryo? No, ability była identyczna, no naprawdę.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
No, powiem tak.
Stuprocentowo działająca gra komputerowa, moi drodzy, która kosztuje dziewięćdziesiąt złotych, przypominam. No. Także ja dziękuję wam za oglądanie, moi drodzy. Jeżeli oczywiście odcinek się wam spodobał, pamiętajcie o zostawieniu lajkensa w górę, subskrypcji na kanale i komentarzu. Od dzisiaj pamiętajmy, że Yokai, czy tam już nie pamiętam nawet co się trafiło, ale chyba tak, ma ability Onryo. Pamiętajcie, że Yokai to jest drugi mimik. Także cóż, ja dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, moi mili. Życzę miłego dnia, miłej nocy, miłego popołudnia, zależy o której to oglądacie. Do następnego, moi mili, i pa pa.